Okej, koła napompowane, stankowany samochód. Lecimy po resztę. Przywitajcie się ładnie z Grzesiem.
Wracam do chwil walki o byt.
To dołącza do nas babcio.
Przeciwko wszystkim.
Hej! Hej!
O Boże, co to masz na głowie? Przepraszam pana! Chce pan się też przywitać?
Na pewno.
Masz na głowie.
Czapkę.
Nie, okulary.
Aha, a nie widziałaś mnie nigdy w okularach?
Nie.
Który rozdarł noc. To jest przekaz, który zmieni ten los. To nieprawda, że nie możesz nic. To dowód życia i strzał w sam szczyt.
Co tu masz?
Kokainę? Żeby po dechę lecieć.
I to jest sekret dechy. Zobaczcie, mieszacie. Wygląda jak zwykłe białko z MyProtein.
Do nosa.
A to się wcale nie wymieszuje z wodą. Mieszuje. O pewnych rzeczach trzeba pamiętać po prostu. No, a zrobiłaś?
Nie, jeszcze raz.
Mam, ale Monia ma zamknięte oczy.
Yeah, here we go for the 100th time. Hand grenade pins in every line. Throw 'em up and let something shine. Going out of my fucking mind. Filthy mouth, no excuse. Find a new place to hang this noose. String me up from atop these roofs. Knot it tight so I won't get loose. Truth is, you can stop and stare. Run myself out and no one cares. Dug a trench out, lay down there with a shovel up out of reach somewhere. Yeah, someone pour it in. Make it a dirt dance floor again. Say your prayers and stomp it out when they bring that.
Będziemy jeść. Jak wysiądę. Będziemy jeść. W takich pięknych okolicznościach przyrody.
Digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away.
Najedliśmy się. Zostało nam 150 km. I będziemy w Bałtowie na Hunt Runie.
Jechałem. Moja kadrowa o mnie dba. Nie zdążyłem wysiąść, jak już miałem piwo otwarte.
Jakie piękne gwiazdy!
Gwiazdy piękne.
Panie, jaki piękny.
Ej, widać gwiazdy.
Wszystkie życzenia dzisiaj się spełniły.
Ale one muszą spadać, żeby gwiazdy
Zaraz będą spadać.
No ja wyszedłem. <laughs> Gwiazdy przyjechały właśnie i zaraz będą <laughs> upadać.
Mam tu listę.
I tu będzie Grzesiek, Sławek, Piotrek, Budkiewicz.
Jeszcze jest jedna.
Kurwa, jaka reprezentacja Polski. Tu śpimy. Tu jeszcze ktoś będzie spał za winklem.
Tutaj Monia śpi, a tutaj będzie impreza nasza.
To jest miejsce. Pięknie. Wszystko jasne. Pierwsza próba. <laughs>
Czekaj, mi się w głowie kręci.
I zamykaj, teraz zamykaj. I zawijaj. Tak, zawijaj. Tak, i jeszcze dużo, dużo zawijaj, zawijaj, zawijaj. Tak, aż będzie taki, wiesz.
Aż będzie twardy.
Aż będzie twardy, no powiem to, kurwa. Tyle gadania na marne i nie nagrywało. Dzień dobry, dzień drugi. <laughs> Baton.
Baton.
Karuzela.
Patrzcie, karuzela. O, miejscowy Ferrari. Wiem jak wy, ale ja bym się na tym pojechał. Czuję, żebym miał za 3 godziny startować w Hunt Runie. Dinozaur wystaje z budynku. Chyba boję. Idziemy tam. Tam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zobacz, mamy takie zajebiste torebeczki z napisem
Już zrób to.
Sklep spożywczy.
Just zrób to.
Just zrób to. To jest to.
Trwają przygotowania. Smyciu. Czemu takie ważne jest mycie zębów przed startem?
Wszyscy się tak długo zbierali, że postanowiłem sam pójść na miejsce startu. To jest Lego? A to jest Lego 2.
Już depozyt, wszystko odebrane?
Nie, przyniosłem ten.
Dzień dobry, witamy w Bałtowie. Kolejny hunt run. Miało być 10 km, było 12. Straszny wpierdol na trasie. No i o, zimne piwko się należy, a później co najwyżej możemy iść sobie pożygać trochę na ten, no. Wszyscy żyją. Medal jest.
A smyczu, dobiegł 2 godziny szybciej.
Bardzo chciałbym Ciebie zobaczyć i wiedzieć, że wszystko z Tobą w porządku.
I się opierdala.
Dziękuję.
Czy mnie słychać, ale pokażę wam zajebisty patent na regenerację po biegu. Później wam pokażemy, jak to się dmucha.
Go, stop the show, choppy words and a sloppy flow. Shotgun, opera, lock and load. Cock it back and then watch it.
Jak było?
Nie, ja w ogóle się pobrudziłam, jestem zmęczona, przegrałam z Marianem. Do dupy.
Jak Marian wygrał?
Marian wygrał.
Marian wygrał. Koniec, dziękujemy. Cięcie, cięcie. Monia, jak było? Monia.
Mam na imię Kasia.
Kasia, nasz rzecznik prasowy, Hunt Run 2 lipca. Jak było?
Chciałabym powiedzieć, że jestem przygotowana na tę wypowiedź. Mam przygotowane już wszystko.
A, okej, dobrze.
Dzień dobry, jesteśmy BigYellowFoot Adventure Team.
To nie wygląda dobrze.
Biegamy w błocie i dużo ludzi tego nie rozumie, ale w ogóle to było fajnie. Trasa była wymagająca i długa i było bardzo dużo błota, które się nigdy nie kończyło.
Mhm. I?
A potem było jeszcze trochę więcej błota i dobiegliśmy do mety i wszyscy czekali i było super.
I?
BigYellowFoot Adventure Team! Podbiegi są najgorsze.
Tak!
Bilans lansu musi się zgadzać. Lansu i
Taka branża, nie? Wszyscy tutaj, o, tutaj sportowiec leży, a pani trener tu dalej jest.
A ja pracuję.
I jeszcze o rozpiski proszą mnie. Chciałabym pobiec Runmageddon, jak mam trenować?
Idealny team, bym powiedziała.
<laughs> Co tu się wydarzyło, Piotrek?
Odpoczywamy, relaksujemy się. Jest ogólnie tak swojsko. Słonecznie. Brakuje tylko kiełbasy z grilla.
O, no to się da załatwić, nie? Czekaj, Marian tutaj wyrównuje ciśnienie w obiboku.
Ja myślę, że jak oboje podskoczycie, to wystrzelicie Piotra w kosmos. Tak, mówią, że obiboki są dwuosobowe, a obiboki są trzyosobowe. Jesteśmy się na plażę. Nie wiem, wszystkie wspólne. Obiboki nie są sprzętem pływającym, <laughs> ale mimo to. <laughs>
Stop the show, choppy words and a sloppy flow.
I weź ją tam.
Shotgun opera, lock and load. Cock it back and then watch it go. Mama help me, I've been cursed. Death is rolling in every verse. Candy paint on his brand new hearse. Can't contain him, he knows he works. This hurts, I won't lie. Doesn't matter how hard I try. Half the words don't mean a thing.
Pozdro zabiegani.
Pozdro.
Monia.
Dance floor again. Say a prayer.
Euforia również pozdrawia.
Doors in.
Najgorsze jest.
Zdobyczne, pokaż. Zdobyliśmy.
Lepiej idź podsumowanie zrób do lodówki, bo tam jest najlepsze podsumowanie.
Tak, to się wytnie. To zdobyliśmy i wkleimy filmik, jak to zdobyliśmy nawet.
Tak, bo było fajnie.
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
To było najlepiej.
I dzisiaj pijemy zdrowie Zuzy. O, siada mi bateria.
No i to wygrała.
Bo kolejne podium zdobyłaś. I ostatni dzień, moi drodzy. <laughs> I zginął prawie.
I kostka złamana.
Idziemy, no dopiero o 11 będzie ta pani, nie? O 11 będzie pani, z którą się rozliczymy i ruszamy do domku. I koniec.
Mega przeceny w Media Expert. Wracamy do Trójmiasta. Grzegorz, jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Wytrzeźwiałeś już?
Ja w ogóle nie byłem pijany przecież.
Nie, nie w ogóle. Fides wygrał, chociaż nie wzięli tego pod uwagę, to jak zwykle wygrał. A Monia wygrała życie. Czy nie? Tak.
To nie masz mocy?
Ona nie ma tej mocy. Tą moc ma tylko Adi.
Koniuchy nie działa w ogóle ten wasz sposób, ja nie wiem.
Bo jakiś ty się wpierdzielić.
Nie.
To przez nią.
<laughs>
To jest ona.
Wypłukała się z alkoholem.
Mocno.
Tak to się robi. Prędzej czy później działa.
Monia się obudziła. Fides nie śpi. Fides zmienił Karolinę. Karolina nie miała mocy, żeby przestawiać samochody, więc ją wymieniliśmy na Fidesa. W domu 130 km. I domek.
To nie spada nam z nieba, ktoś nadal wątpi, dzwoni, wpadaj na mela. I przeszkadza wciąż mi, czemu nadal nas nie ma? Bo wciąż piszę, by wyskładać jak trzeba, to bo tak trzeba.